Zarazek, Borek, szkapec, Banek, to jest Zarazek, witam, jestem Zarazek2000, a to jest kolejny odcinek naszej serii Space Strike. Zagrajmy w Space Strike. Nagrywam od razu po nagraniu poprzedniego odcinka. Hał, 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 hał. No tak, no bo widzieliście, że był koniec gry. Poprzedniego poziomu. Wybaczcie, że tak ziewam, ale jestem zmęczony. Ciągle noc, noc, noc i obsrany koc. Jeri. Dalej. Ładuj się. Ładuj się. Oh, come on. Da fuck. Dobra, muszę przewinąć. <laughs> Pilocie, musisz natychmiast rozpocząć wykonanie szeregu misji. Twoim celem jest zabezpieczenie wielu sektorów. Tak jest, czekam na otrzymanie wszystkich danych i instrukcji. Administracja opracowała kilka planów misji. Odwiedzisz wiele planet, gdzie na pewnych obszarach będziesz musiał zniszczyć siły wroga, które się tam znajdują. To pokrzyżuje plany wroga, częściowo osłabi jego wojsko. Tak jest, rozkaz zostanie wykonany. Misja 12. Rozkaz szukaj i zniszcz. Gincie, wykupi ścierwa. Hał, hał, hał. No. No tak, gramy, gramy. Jest, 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 jest. Kolejna życiodajnia słów. Troll. A słuchaj, to ja gram Terrarię. Jeszcze mam mało miejsca na dysku. Żal. Gin. Dobrze. Nie. No zastanawiacie się, jak się żyje bez neta. <laughs> Nie no. Jakoś jest, jakoś jest, no. Gry mam fajne na kompa, więc nie jest aż tak źle. Nie jest aż tak źle, jakby mogło być. Jakiś traktor do mnie ma coś. Ma coś do mnie jakiś traktor. Ja nigdy na to nie mówiłem czołgi, ja zawsze mówiłem na to traktory. <laughs> Są traktory. Jej. Zresztą to ja ciągle mam status elite w Space Strike. Chociaż raz miałem młodszy pilot.
Ja. Ciągle się mylę z użyciem specjalnej broni z zmienieniem broni na przykład z rakietki na niebieskie. A niebieskie są fajne te do strzelania. O tym mówię. O kurde. O, jeszcze na elektryczność. O, to. A tym co postrzelam na razie. To jest fajna broń. Ja nie lubię tego laseru. Ten laser, który jest po tych niebieskich strzałach. Ten. Tu się głupio strzela. Jest w ogóle głupi. To jest tak słabe dla przeciwników, że szkoda grać. O kurde. To jakby mi wjechał. Gincie. Mój kumpel ostatnio do mnie, bo mój kumpel gra w Lola. W tą chorą grę, która jest dla mnie chociaż chora. Wybaczcie, że tak mówię, też może lubić Lola, ale dla mnie jest chora gra. Nie bierzcie tego do siebie. Gra i znaczy mówi LOL, LOL, nie chce mi się włączyć LOL. Żal. On jest znawcą Lola. I on powiedział głupio, bo powiedział LOL, LOL mi nie działa. Czy to nie jest głupie? Dobra, już was nie będę tutaj tymi sucharami zasypywał. No po co? O kurde. Już chciałem do nich strzelać normalnymi, a ty proszę jak ich załatwiłem. Gin. Yeah. Gin. Yeah. Gincie ognistymi kulami ognia. O, ślicznie. Yeah. Koniec gry jest bardzo fajny. Ale ja widziałem, bo pod koniec gry jak się walczy z bossem, fajnie, walczy się przez dłuższą chwilę na jakiejś tam planecie. I potem jest już tło takie beżowe. Mi się wydaje, że autorzy coś zjebali wtedy i zamiast dać normalne planety, to dali takie jakby tło, które było wypełniona ta cała gra pod spodem mapy. Czy można powiedzieć, że po prostu w tamtym momencie zepsuli troszkę rozgrywkę. Tak. U. <laughs> Nie ma cwaniaka na poznaniaka. <laughs> Dobra, ruszajmy.
Dobra. Niedługo nagram też odcinek sam, bo z Dolakiem już nie zdołam, tym bardziej, że chcę jak najszybciej planować jakieś odcinki, potem po prostu więcej przesłać. Z Escape'u z Minecrafta, który nazywa się Hard Escape. Ja i Dolak go stworzyliśmy i nazwaliśmy, więc czad. Teraz właśnie braliśmy się za Hard Escape 2. Niestety brak internetu przeszkodziło nam to, no ale trudno. No zobaczmy, jak wam wyszło. A spoko. Dobra, to ja jestem Zarazek2000, dziękuję za oglądanie i na razie, do zobaczenia. Pa pa.
Bong.